Dziady. Święto słowiańskie obchodzone z nocy trzydziestego pierwszego października na pierwszego listopada. Był to szczególny, magiczny czas. Tej nocy światy żywych i umarłych dzieliła cienka granica. Dusze przodków powracały, aby nawiązać kontakt z rodziną. Na grobach bliskich urządzano ucztę, przynoszono miód, kaszę, piwo, jaja, maku, chleb. Czyniono tak, aby wędrujące dusze mogły się posilić. To, co nie zostało wypite, wylewano na ziemię, a resztki jedzenia pozostawiano dla żebraków, których nazywano dziadami. Według wierzeń ludowych byli oni łącznikami świata żywych ze światem zmarłych. Rozpalano ogniska, które miały ogrzać i oświetlić drogę powracającym na ziemię duszom, aby nie zabłądziły, lecz spędziły ten wyjątkowy czas z bliskimi.